Skąd u pana się wziął pomysł na granie na ulicy dla ludzi?
Yy, bo byłem zawsze bardzo nieśmiały, a wiedziałem, że jak chcę być muzykiem, to przydałoby się otworzyć trochę na ludzi, więc uznałem, że to jest chyba naj, najszybsza droga.
To bardzo gratulacje, gratuluję panu odwagi, bo wiem, że wyjść ze swojej strefy komfortu nie, to nie jest prosta sprawa.
Tak, to jest <laughs> naprawdę bardzo ciężkie i wymaga wielu, wielu godzin y, na, na scenie, żeby jakoś tam to przepchnąć dalej.
Ale już widzę, że pan coraz śmielej. E, Ile czasu już się e, pan zajmuje graniem na ulicy?
A nie wiem, jakoś tam yy, musiałbym sobie, po- no powiedzmy, że z siedem lat, z siedem lat już mogę coś grać.
Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Na, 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 ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Na, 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 ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy.